Witam, witam, witam. Tym razem Yamaha Virago 535 model, czyli 535 cm pojemności. Motocykl pochodzi z Niemiec, jest on z 98 roku. Z tego co pamiętam, jest od pierwszego właściciela i przebieg tego motocykla jest udokumentowany. Ogólnie historia jest taka, że motocykl przez ostatnie 5 czy 6 lat już był wymeldowany nawet w Niemczech, nie był użytkowany przez właściciela, nie wiem, nie pytałem, nie dociekałem. Jest dokumentacja na przebieg, który to potwierdza. No i ogólnie stan tego motocykla techniczny jest naprawdę fajny. Tarcze hamulcowe są jest fabryczna. To też widać po tym motocyklu, że ten motocykl nie ma wkręconych więcej ilości kilometrów niż tutaj pokazuje zegar w tym motocyklu. I teraz tak. Jeśli chodzi o malowanie, on oczywiście jest fabryczne malowanie. Nikt tutaj nie malował tego motocykla, nic tutaj nie poprawiał przy tym motocyklu. Przednia opona jest oponą zupełnie nową, myśmy ją założyli, ponieważ no stara już, słuchajcie, no była fabryczna, no tragicznie wyglądała. Zmieniliśmy ją, żeby nie było tutaj jakichś pytań z drugiej strony, żeby ktoś tam chociaż bezproblemowo zrobił badanie techniczne i też nie miał zastrzeżeń podczas jazdy, że jest ona niebezpieczna. Jest zmieniona. Tarcza hamulcowa z przodu, ona ma takie delikatny, można powiedzieć, rancik, ten motocykl, znaczy ta tarcza jest ok, na pewno nie wymaga wymiany, wymaga tylko i wyłącznie eksploatacji. Teraz tak, silnik jest, dekle są polerowanymi deklami, jakieś takie, słuchajcie, wżerki tu są na tym, nie wiem od czego, takie dwa głębsze tutaj, no ale są ładne, błyszczące te dekielki, ogólnie silnik jest czyściutki, motocykl ładnie pracuje, kupiliśmy go na to, że miał problem z sprzęgiełkiem rozrusznika. Jest to bardzo częsta wada tego motocykla, że po jakimś przebiegu te sprzęgiełko rozrusznika ma problem z odpalaniem, znaczy motocykl ma problem z odpalaniem, ten dźwięk odpalania jest taki pukający, stukający, niepokojący i na to był pewnie ten motor w Niemczech odstawiony, myśmy go odkupili, myśmy ten element zakupili nowy, te sprzęgiełko rozrusznika wymieniliśmy i teraz powiedzmy na kolejne tam 25 tysięcy, może 30 będzie święty spokój w tym motocyklu. Warto poczytać nawet, że jest to bardzo częsta wada Virago 535, pukające sprzęgiełko rozrusznika, które powoduje, że nie za każdym razem, gdy naciśniemy rozrusznik, motocykl odpali, a dodatkowo wydaje taki niepokojący, metaliczny dźwięk. Teraz jest to wszystko wymienione, chodzi ona na dotyk, pali na dotyk i tutaj na długo, długo mamy z tym święty spokój. 26 764 km przebiegu. Przebieg wpiszę Wam na fakturze bez żadnego problemu. Jest to przebieg prawdziwy tego motocykla i tak mówię, jest jeszcze dokumentacja, która potwierdzi dodatkowo nam ten przebieg.
Tak jak wspomniałem, motocykl w fabrycznym malowaniu, nowa opona z przodu. Tutaj widać takie duże gmole założone, chroniące całe te kartery silnika przed ewentualnym konsekwencją przewrócenia się motocykla. Pewnie coś tam zawsze to pomoże. Pikowane siedzenia tego motocykla, siedzenia nie mają uszkodzeń, chociaż takie tutaj delikatne, pokażę, coś takiego jest. Sakwy sztywne, grube te sakwy, takie nie są to takie szmaciaki, są to sztywne sakiewki. Motocykl, słuchajcie, bardzo ładnie chodzi, fajnie się wkręca na obroty. No i mówię, ten dźwięk odpalania, dźwięk pracy silnika jest taki, jak powinien. Co tam, sprawdzimy, kieruneczek działa, drugi działa, zapalimy mu lampkę. Długie, krótkie. A teraz wyłączymy, nie widać tego, bo ta wskazówka to jest tak mało, słabo widoczne. Co tu jeszcze więcej pokazać? To zgasimy. Tu jest rezerwa jakby do przełącznika, dobra. Teraz zgaszę, wam pokażę. Pak. Nie ma żadnego dźwięku. Żadnego dźwięku podczas rozruchu. Teraz jest tak, jak powinno, tak jak fabryka go stworzyła, tak on teraz pięknie odpala. Słuchajcie, jakby nie patrząc, koszt sprzęgiełka rozrusznika to jest 400 zł, no jest to i koszt roboty to też pewnie jakieś 300-400 zł, bo jednak jest to troszeczkę tutaj zabawy, przy tym troszeczkę czasu trzeba poświęcić, także tutaj macie na święty spokój, myślę, że na kolejne 25 tysięcy kilometrów tego motocykla. Ja to uważam za bardzo duży atut, że zostało to zrobione, bo mówię, Virago można podzielić na takie, które mają już zrobione sprzęgiełko rozrusznika, albo które będą miały niebawem do zrobienia. Tutaj macie święty spokój. Także szukacie ładnego Virago, sprawnego Virago. W naszej ofercie w tej chwili mamy 4 sztuki. Ta jest z 98 roku, z Niemiec, więc telefon do naszej firmy to 500 134 533. Znajdziecie motocykl oczywiście na Otomoto, na OLX-ie, w zakładce wpisują miejscowość Iława. Na Otomoto znajdziecie 40 prawie zdjęć, 35. Na OLX-ie tych zdjęć jest mniej, 5 chyba, albo 4, więc lepiej poszukać tego motocykla na Otomoto, tam będzie większa galeria, będzie można bardziej to sobie samemu ocenić. Także ja ze swojej strony zapraszam do oględzin, do kupna, do oglądania naszych filmików, komentowania. Fajne komentarze będą doceniane naszą łapką <laughs> pozytywną, niefajne będą odczytywane i odpisywane również niefajnie na te komentarze, jeśli takie <laughs> będą, ale wolałbym, żeby nie były. Telefon do nas to 500 134 533, miejscowość Iława i tak też szukajcie nas w internecie na OLX-ie, na Otomoto, w zakładce wpisując miejscowość Iława.
Koła, felgi, jeszcze dodam, że są takie naprawdę czyste w tym motocyklu. Tu nie będzie rdzy na szprychach, nie będzie tutaj jakby udręki z tymi szprychami, ponieważ przy kupnie motocykla ja szczególnie zwracam w chopperach uwagę na te szprychy, żeby one wyglądały tak, żeby klient był zadowolony i jednocześnie ja, no bo ja wiem, że szprychy można wyczyścić, można je dolizać tak zwane, ale no one nigdy już nie będą trwałe. Po takim wyczyszczeniu to już trzeba wtedy już naprawdę dbać konkretnie o te szprychy. Lepiej postarać się kupić egzemplarz ze szprychami ładnymi, czystymi, niepodrapanymi i wtedy będzie to święty spokój na paręnaście lat. Także motocykl fajny dla starszego pana, dla kobiety, na pierwsze przygody myślę, że jest to idealna maszyna. No i słuchajcie, jakby nie patrząc, ekonomiczna, zrywna i raczej bezproblemowa, jeśli chodzi o eksploatację i bardzo popularna. No, myślę, że Virago 535 to jest chyba taki najbardziej popularny, niskobudżetowy i niskopojemnościowy motocykl, jaki można spotkać wśród chopperów na naszym rynku, jak i na rynku zachodnim. Także zapraszam do firmy Sylwmoto. Dzięki, pozdrawiam, cześć.